Siema! Witam Cię, stary, w trzecim odcinku z serii Minecraft. W tym odcinku zobaczysz, kto z nas jest najlepszym wojownikiem. Przez bite piętnaście minut lejemy się między sobą, nie odpuszczamy sobie, więc zobacz i oceń sam, kto był najlepszy, ale przede wszystkim zapraszam Cię na mój Twitch, gdzie streamuję niemalże codziennie. Możesz z nami pograć, możesz z nami pogadać, możesz się z nami pośmiać. I na dole, chłopie, wbijaj czy babo na Discorda, gdzie możesz być na bieżąco, możesz z nami pogadać, dowiedzieć się o wszystkim. A jeżeli spodobał Ci się ten film i chcesz wiedzieć, widzieć więcej, to stary, walnij dzwona, subskrypcję, łapkę w górę, zostaw komentarz. Widzimy się na streamie. Yo! Kurwa, jaki zamek, jak w ogrodzieńcu, stary.
Ma ktoś kilof?
Ja nie mam nic, bo zdechłem. Ale mogę za to Natalii wyjebać podbródkowego.
Też ja Natalia mi rozjebała.
Ła, kurwa, gnoju jeden. I tu są... Kurwa, nie, nie litości, kurwa, creeper idzie jeszcze.
To tam.
<laughs> Gówno w zoo. Paruwo jedna.
Kurwa, przyszedł.
Nie, nie bije się, nie bije się, nie rób mi.
<laughs> Dobra.
Kłamałem, nara, gnoju! O ty gnoju, nie, żartowałem, kurwa.
O.
<laughs> Czemu mnie zabiłaś?
Zając, jaka agresja.
Ja mogłem się zabić, weź pod uwagę.
<coughs> Próbowałeś.
Kurwa, sam siebie zabiłem prawie. I jeszcze w, prosto włócznika, prosto kurwa wybuchający typek.
Kiedyś to przestanie na mnie działać, to jebane pukanie w drzwi.
Nigdy nie odwracaj się tyłem do wyrzutka.
Ile masz H P?
Wystarczająco, żeby cię dojebać.
<laughs> O ty gnoju! Kurwa, na brata rękę podnosisz? Ja wszystko matce powiem, kurwa, ojcu cię normalnie stłuczę cię. I dawaj, luty. Myk. Crown helmet.
Zostaw moje kwiatki.
Haste bochy, kurwa. Uchy. Backpack, kurwa, S D K. I wypierdalam. Nara.
No kurwa.
Nara, frajerze.
Jakiś jebany łucznik do mnie strzelił właśnie.
Idę zobaczyć, co tu rekin wybudował. This is for a... Coś tam in my house. Mam twoje itemy. Nubie.
Ja tam miałam dwa kwiatki, więc wypierdalaj.
No i drewno. <laughs> Co, oglądasz teraz pornografię? O kurwa.
Kurwa. O kurwa. O kurwa.
Co to są za korytarze dzikie?
<laughs> Zobaczysz, co jest.
To ty mnie zrzuciłeś?
Jak ja tu stoję, patrzę, jestem.
Strzeliłeś do mnie z łuku, ty śmieciu! Człowiek...
Czy ty mnie kopałeś?
To nikomu nie można ufać, nie? Co?
Ty mnie tutaj... Ty chuju.
Siema.
Wypierdalać, kurwa, człowiek chce zbudować.
Ała! Ty mnie z łuku do mnie wali gnój.
No nie, tak samo ja spadłem na ziemię aż.
I to jest patola na tym serwerze. Tu po prostu nie da się normalnie pograć w pokoju, pobudować. Darek chciałby się zrelaksować i ktoś go tu wkurwia.
Dobra, wzięliście tego Azjatę już.
Jak słyszę tego teleportującego się. Ja, ty z miecza. Jak ty mi wyjebałeś? Jaki... Kurwa. Jaki damage.
No kurwa. <laughs> Co za gość. Przyszedł mi wykurwić.
Dobra, przepraszam.
Dajcie mi to skończyć, kurwa.
Nie,
Kurwa, soluwa. Bij tego Nikera, bij tego...
nie no.
No, mnie nożem.
Ja nie biję silniejszego przecież.
Ale dwóch na jednego by było przynajmniej.
Jeszcze jakiś armor.
Co ty robisz, gościu? Wydupiaj.
<laughs> No biję pierwszego lepszego w japę. Tak, jesteś pierwszy lepszy.
Trzymaj, trzymaj.
Jak ty mnie kroisz?
Kurde.
Co ty jej dałeś miecz?
Co? Nie.
Co?
Co? Ja jeszcze kolczugę! Co tu się dzieje?
Economy. Dwa złote. Zadzius nie bądź
Ło!
Dawaj na arenie.
zły, trzy mniej niż trzy.
Uuu, Zadziś, słyszałeś to? Jesteś na streamie?
Nie słyszałem tego?
Mystia wpłaciła dwójeczkę i ten. Wiadomość była, Zadziuś nie bądź zły i serduszko. Dzięki Mystia za, za donate. Zadziu musi się przestać denerwować. A ty się denerwujesz w ogóle? Na kogo ma w ogóle nie być zły?
Nie, nie.
A to ty już.
Ja nie jestem zły. Przecież jest.
On nie jest zły, on jest spierdolony.
Dokładnie się chodzi, jestem zjebany, ale bez przesady. Ale dziękuję, dziękuję, że tak o mnie dbasz.
Aż poświęciła dwa zeta stary na twoje dupsko. Ty kurwa, dawaj tą kolczugę.
Zajebiście, kurwa.
Jeb. Pocięty.
Ona, ona miała nadzieję, że już dajesz ten e, nowy ten okrzyk.
Jak ci zapierdolę teraz.
Dźwięk.
<laughs> Kurwa. W końcu cię zajebie, kurwa.
<laughs> Jak się obudowuje tu?
Kurwa, ja na piąchy, a ten kurwa co, żabol? Sprzęty żabol?
Kurwa. Ze sprzętem szedł?
Tak. I lamę jebłem niechcący.
Nie, nie zabijcie, ale tej lamy.
Ta Almighty myśli, że on aktualizuje od tyle czasu Valoranta. Po prostu obsrał się, że będzie z tobą grał.
Nie, musi wypić jeszcze trochę. Nie, no nie, zabiję mnie już. Przepraszam, że zabiłem zwierzątka.
<laughs> Przepraszam.
No dobrze, a więc pokój.
Kurwa, jaki pokój.
Ty Ty się dalej zaczepiasz, tak? Ciebie nic nie nauczyło? Ucz się od przyjaciela, jak się przeprasza.
Właśnie.
Kurwa, nigdy. Nigdy nie przeproszę wyrzutka.
Dobra, co jest?
Witaj, lamo. No kurwa, czemu wy tak dużo zadajecie tych obrażeń? Co jest?
Mają piasek?
Nie wiem. Czemu myślę, jest ci przykro?
Coś, coś wam pokażę.
Nie idź sobie, zostań. Możemy wyjebać Almighty'ego, jeżeli sprawił ci przykrość. <laughs> Nie ma problemu. Ty zostań z nami. <laughs> Almighty też zostań. Przecież cię... Give me ban. Nie za darmo. Kurwa.
Bij mnie, proszę!
I z pięści cię rozjebałem, a ty ze sprzętem, żabolu. A ja myk, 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 myk. Disco polo gra.
Kurwa.
Nie próbuj.
<laughs> No ja nie, ja, ja tutaj teraz pokój, pokój.
Chuja! Co, nie ma broni, to nagle kozak. Pokój, nie ma, giń. Jeszcze zemsta, kurwa, na tym gnoju.
Nie bij mnie, kurwa.
Zdychaj.
Czekaj, czekaj, kurwa, czekaj.
Co czekaj, kurwa? Nie ma, czekaj. No i zajebał mnie, kurwa. Jak ja jestem słaby. Dobra, pierdolę. Nie biję się z wami. On się urodził mi kung fu od urodzenia, kurwa. Bez sensu to jest.
Jest jakimś Supermanem, ma pelerynę, stary.
Dokładnie. A ja kryptonitu nie mam, ale tą lamę zabiję za to.
Nie!
Błagaj.
Wszystkie zwierzęta mi już zabili.
Błagaj, to się zastanowię.
Ej, ej, ej. Chodź, chodź na tu ktoś. Wstań na tej płytce ktoś.
Kaj na płytce.
Tu, tu na płytce.
Kaś ty jest, opy, ja cię nie widzę.
Na, na wieży, na wieży.
Tutaj.
Ale której?
Wejdźcie tu.
Dobra, tam na to jest. Tu gdzie
No nie.
I stańcie tam.
zadzieć buduję.
Stań tam na tym.
Wydupiaj z tego kwadratu.
Czemu?
Co się dzieje? LOL! Wybuchło! Czemu to wybuchło? Co tu się odpierdala? Czemu to nam rozjebałeś pół bazy teraz?
Czy on nam rozwi-, on mi rozbił właśnie zamek, kurwa.
Tak.
To nie byłam ja.
Ja pierdolę, idę go zajebać tam, kurwa, do tego jego Sajgonkowa.
Patrz co on... <laughs> Wszystkie łóżka wypierdoliło, ty.
Jedno zostało, to moje.
Pół bazy rozjebał. Co za typ.
Ale patrzcie, to jest jakiś zajebisty kamień.
A to jest gówno, to jest ta miedź, co mówili, że to jest gówno.
Aha.
Chuj, będziemy mieli jeden pokój więcej w takim razie.
A fajne, co? Fajne, podobało się wam.
Mi się nie podobało, bo popsułeś nam tutaj bazę. Głupku.
Ja spięści ten kamyk, bijcie ten kamyk też.
I to tak jest nagle ciemno, ja się boję.
No bo on tutaj postawił deskę.
Do prasowania.
To samo sobie pomyślałem, kurwa.
<laughs> Tak samo jak ja.
Jesteście tak samo zjebani.
Skończył mi się kamień. Ale mi jest przykro.
Mi jest przykro, że muszę z wami grać.
Ty gnoju.
Kurwa, nie musisz, ale możesz.
O moja lamo. Masz kwiatuszka.
Cześć, Natalka.
O Jezus!
<laughs>
Ej, jestem... Dzień dobry.
Ty jesteś na lamie.
Jestem k***ą tej lamy.
Jak ty na nic? To...
Nie rób jej!
No, opluła mnie. Pojebana jakaś.
No widzisz, nie zadzieraj z moją lamą, chuju.
Jakim cudem to... Ja zbiję w dzwon, ja się wkurwiłem. Papież przyjedzie ci wpierdolić. Teraz. John Pablo the Second. Co kurwo? Poplułaś mnie?
Jean Paul.
Nie, nie rób jej nic.
Jean-Paul Van Damme. Co to jest, kurwa? Taki baner. Co tu się odpierdala w tej grze? O, niechcący go zabudowałem ziemią. Czekaj, muszę to wyjebać.
Kurwa, jakim jestem zajebistym.
Ej.
Bo gdybyście chociaż odrobinę pomogli, to już by był koniec, kurwa. Ale wy się...
No ale oni mnie biją, stary, i pajacują tu. Ale zamek dojebany, no to przyznaję ci.
Brzydkie jak cholera.
To jesteś ty.
Jest...
Ja pierdolę.
Ale odbiłem mu piłkę.
Wyjeb go, kurwa, z tego serwera, proszę cię.
Ej, moja lama jest tutaj w
Ale ma srebrny miecz.
Kurwa, ja, ja rozumiem, żebyś powiedział, że Natalia śmierdzi, Mirek jest gruby i w ogóle, ale kurwa, od mojego zamka się odpierdol.
łóżku.
Ale chodzi o materiał, z którego budujesz. Zamiast z cegieł robić, to robisz.
Nie rób tej lamie, kurwa!
Czemu mi nie powiedzieli, że można z cegieł zrobić?
Ona mnie... Ja ją troluję. Tą lamę.
Ty jej krzywdę robisz.
Jak mi teraz jest przy-, z cegieł można zrobić?
Nie, ja ją troluję.
Kurwa.
Nie no, ładne.
Ten, ten krzyk jakoś nie jest nawet aż tak bardzo zaskakująco, nie wiem, straszący ten ryj. Poszukam jakiegoś innego, takiego, żebym obsrał zbroję.
Ten zabitcy jest taki, żeby się obsrał zbroję.
No, bicy to wiesz, to już trzeba pieniążki wydać, to
A no widzisz, no, ja musiałbym zminimalizować, żeby ci odpalić.
nie, nie ta społeczność.
Ale to byś wtedy wiedział, bo się wyjebie mnie z serwera.
Cię wyjebie z serwera, no.
Jakoś nie mogę tutaj, nie wiem czemu.
Wyjebała streama.
Ty kurwo!
To nie ja!
Idź bij tego Azjatę, bo on do mnie strzela z łuku.
No, co ty robisz? Pojebało cię.
Jeszcze zombie cię rzuciłem chyba. Wyżyć się na smajta. Chyba zebrać wieba...
A, chyba na Pornhuba.
Właśnie cię Azjata z łuku ściągnął.
Wiem, widziałem.
Gracz Zadzie, że puścił grę.
Zadziś, przepraszam, no.
Znamy takiego, co tak robi.
Dokładnie. O, tak, to jest gorszy krzyk.
A mi teraz mogłem to zrobić. <laughs>
To jest gorszy krzyk, kurwa.
Ej, nie działa mi.
Zadziś, chodź, trzeba cię pozbierać z ziemi.
No to wrzućcie mnie do tego, zaproście mnie do tego. No bo jak minimalizuję, to automatycznie wyrzucę z serwera, to bez sensu.
Nara, Almighty.
Ej, tu jest jakieś płonące...
E, Zadziuś, wyślij zaproszenie.
Płonące zombie tu są.
D na C S wkurwiłem się. Almighty przed chwilą mówił, że może z tobą w C S a zagrać. Wy jesteście upośledzeni, kurwa, z tym umawianiem się na grę.
Zaprosiłeś mnie?
Tak, tak, wysłałem ci zaproszenie, no.
Nie dostałem.
Zaproś, Zadziuś, wyślij zaproszenia.
O, teraz dostałem.
Cześć Almighty, trzymaj się, do zobaczyska następnym razem.
Trzymaj się.
Dzięki, że byłeś. Jak do mnie celuje, kurwa? Ja mam żywą tarczę, kościół. Stój, moja żywa tarczo.
Nie chuja.
Patrz, jak go niszczę, kurwa, z pięści, patrz. Lejesz go, lejesz go. Jak on, kurwa, kroi tym mieczem.
Jak go rozjebałem.
Dobrze!
I wszystko moje jego.
<laughs>
<laughs> Nie ma już, kurwa.
Czemu, czemu ja mogę cię bić?
Bo ja robiłem uniki, ty to widziałeś w ogóle? Stary, ty z lewej, a ja unik i z prawej cię. Kurwa, jak zawodowiec.
Kurwa, lina mi dałeś czy coś.
Dzięki. Dzięki za fajne itemy.
No ty kurwa, teraz cię zjem.
Ogólnie.
Patrz, a teraz nie będzie tak kozaczo, jak go będę z pięści napierdalał w uczciwej walce. Chodź tu. Kurwa, nie umiem zejść z drabinki, jakie gówno.
Jakiegoś surowego schaba tu mam.
Co tam grzebiesz w skrzynce, kurwa? Już z siekiery, no co za gnój to jest?
Jak...
<laughs> Ja pierdolę.
Co tam? <laughs> A ty się nie ciesz.
<laughs> Jak go sko- O ty kurwo!
<laughs>
No ja jebie. Co za patola
Co tam się dzieje?
Co tam, chłopaki?
tu się dzieje? Litości kończ waść.
Dobra, zostawiam cię.
Ała, no kurwa, co jest?
<laughs> O, itemy.
Mam moc i władzę teraz. A gdzie jest Nikery?
Co to jest?
A zajebałem go właśnie.
Ty masz moje itemy.
Się zemściłem też. Ty, co mnie bijesz?
Co tu się dzieje? Co się, co wy się bijecie? Co jest?
Czemu mnie kroisz? Czemu mnie? Ona mnie bije? Nie krój mnie. <laughs> Kurwa, za co mnie? Ja cię nie biłem.
Ła!
Co z tym mieczem na mnie?
No w ogóle nie na ciebie przecież.
Nie pilnujesz Nikerego i on poszedł pewnie coś wykrafcić i zaraz przyjdzie ci wpierdoli.
Nie no, nie ma go tutaj. Widzisz?
No tak, bo mówię, poszedł coś krawcić pewnie.
Zaraz wykrawcić, pewnie coś zajebać.
Ała.
Dobra, zostawię cię. Żartowałem!
<laughs> Kurwa. Co za buc. Głupi gnój. Idę go zabić.
Dawaj, kurwa, jak...
<laughs> Co ty tak się skradasz, kurwa?
To zaraz ci zajebie, ty kurwa debil.
<laughs>
Co tam?
Kurwa, jak mi skillofa. Co tu się dzieje?
Znowu itemki mi przyniósł jebany, dobra, dzięki.
A on tak cichaczem, kurwa, schylony.
Ja cię nie mogę bić.
Ile tu jest itemów, co tu się dzieje? Kurwa, dawać mi, ja to zbieram wszystko.
Halo?
Halo?
No to jest.
Co jest?
No pytałam, czemu cię nie mogę bić, bo...
Bo masz zeza i nie umiesz się bić.
Ja już śpię znowu.
Ale nie. Znaczy w sensie tak, ale nie w tym przypadku.
Zbieraj te itemy.
Ała!
O kurwa.
Dobra, ja ten, parle. Czy co tam? Co ty tu zrobiłaś?
Co tam? <laughs> Już zabolało? Kolas, poczekaj! Kurwa, zablokowałem się w tej <laughs> jebanej.
Stream mi nie działa.
Stream?
No.
Ja się poddaję.
Ale to chyba u mnie.
Dobra, ale mordy właśnie, kończymy już, bo już za, pie- za pięć minut północ.
No.
Weźcie, pozbierajcie te itemki. I Niker rage quit.
Ja już tylu was, tylu was zabiłem, że już nie mam gdzie chować.
Tylu was zabiłem.
Zbieram te itemsy.
Natalia jeszcze raz, kurwa, dla zasady, bo mnie wkurwiła teraz.
Ała!
Wszystko ukradł kurwa i kozak, nie? Gangster.
<laughs> Dokładnie, kurwa.
Tu jeszcze to zbiorę.
Zapisz i zamknij.
Zaś wyszedł.
Dobra, to ja też wychodzę.
Tu zamykam. No i pięknie. Dobra, mordy.
No, zajebiście, nic nie mamy z tego.
Dzięki za gier... Jak tu mam? Cały zamek mamy, ty.
Już kurwa cały.
Ale jutro idziemy, jutro idziemy na klasycznego Minecrafta, nie?
No, jutro możemy iść do tego klasycznego.
I tam już na, na poważnie pograć.
Dobra. Dzięki wam za gierkę, ziomeczki. I wam też dzięki za to, że byliście na streamie.
Nie.
Dzięki za nowe obserwacje i widzimy się, kurwa, jutro na klasycznym Minecrafcie.
Kurwa, czyli to całe moje budowanie idzie w pizdu, tak?
<laughs> Trening to był. Nara!
Jak, jak ja was nienawidzę, kurwa.